Cześć przyjaciele, witam Cię na serwerze sky-miner.pl. Jest to serwer Skyblock, tak jak w poprzedniej zapowiedzi. Zapowiadałem, że będę tutaj grał i jest już właśnie nowa edycja, która wystartowała dzisiaj z lekkim opóźnieniem, ale dobra, darujemy to. Tutaj, tak jak wszystko widzieliście w poprzednim filmiku, pokazywałem Wam, co jak wygląda i w ogóle. I przejdźmy może teraz do mojej wyspy, bo na mojej wyspie na pewno jest ciekawe, gdyż mam rangę YouTuber, czyli posiadam coś, co posiada Super VIP. I pójdźmy tam, IS chyba się, i właśnie w ogóle pod komendą IS możemy znaleźć taki oto panel, taki oto GUI z różnymi rzeczami, parkury. No i dobra, przejdźmy teraz chyba tutaj powrót na wyspę, o dokładnie tak, powrót na wyspę. Co się znajduje na mojej wysepce? Jako generator kobla, na pewno zaraz go poszerzymy. I tutaj mamy krówki, jakąś mini farmę, tu jakąś skrzyneczkę, coś na start. I w ogóle ja w poprzedniej edycji sobie stworzyłem tylko wyspę, żeby zabrać item stąd, ale widzę, że nie potrzebuję tych itemów, chociaż trochę bloków trawy jest, które na pewno się przydadzą. Ale lecimy, dobra. Jakie plany mamy na dzisiaj? Na dzisiaj mamy plany zburzyć to całe, żeby O, creeper. Ciekawe, czy wybuchają. Także rozwalają wyspę. A wybuchnie? Nie wybuchnie, chcę tak. Dobra. No, ty. A nic nie wyrzucił. Dobra, to na pewno chcemy to zburzyć, jakoś to powiększyć troszeczkę. O nie, ona uciekła. Ale chyba się nie zabije, oby się nie zabiła. Może dajmy ją do zagrody. Jeszcze dostajemy takiego kurczaka for fun na wyspę. I z tego, co się dowiedziałem, to z 68 na 68, później będzie można sobie dokupić tak jakby jeszcze część wyspy poprzez, no a pieniądze poprzez robienie zadań, także ja tu sobie poogarniam trochę i widzimy się za chwilę. A właśnie, dobrze, że sobie przypomniałem, bo jeszcze mamy kity, wpisując kit VIP dostajemy diaksowe EQ, ale co dostaniemy, jak piszę kit super VIP? Też diaksowe EQ, tylko już tutaj mamy zbroję, hełm, no mamy całe EQ diaksowe pod komendą kit super VIP, co daje nam VIP, daje nam tylko kilof, łopatę i diamentowy i chyba mieczyk i łuk, a kit super VIP daje nam ubiór, tylko nie widzę butów i butów, a nie, buty też mam. Aha, no to spoko, ładny, ładny początek serwera, także jakieś tam ułatwienie na pewno jest to i dziękuję bardzo administracji za to. I dobra, lecimy rozbudowywać wyspę. Dobra, na mojej wyspie troszeczkę się zmieniło, jak widzicie, jest trochę rozbudowana.
Długo mnie nie było, długo mnie nie było, dla was to tylko jedno cięcie, ale tak naprawdę to 8 godzin nie grałem, już w sumie następny dzień w nocy jeszcze coś tam pograłem, dobudowałem. Ale jakie mam plany? Plany mam takie, żeby tu na całej długości zrobić kaktusiarkę, tak, żeby tu były kaktusy na tej całej długości. Taki jest plan, może nie uda mi się teraz w tym odcinku to zrobić. Do tego dorobić chciałbym jeszcze mob grinder. Przyda się bardzo jeszcze. Zmieniłem sobie wyspę na grzybiarnię, bo tak, grzybiarnię na grzybową. Strasznie dużo mobów się respiło, także zmieńcie sobie, zbierajcie sobie 1000, nie jest to ciężkie i zmieńcie. I tak o, można dołączyć jeszcze do 3 zawodów. Jestem budowniczym, farmerem i górnikiem. Naprawdę, pieniążki idą bardzo szybko, ja już mam 1900, no z tego coś tam wydawałem, no tak, nie równa się to z topką, jak tam topka ma już po ileś tam kilkanaście tysięcy, kilkadziesiąt, nie, no to wiecie, to już się nie równa z nimi, ale zawsze jakiś tam pieniądz jest i można coś w sklepie kupić. Zginął mi mój kurczak, super. Tu gdzieś ta krówka i tam jest owca. Jakiś plan, chcę to obudować całe. Tu będzie kolejny poziom, drugi, to jest tak jakby podstawa tej wyspy. Tu będzie całe obudowane z drewna, do tego później drabinki. Fajny pomysł. No i dobra, i co teraz? Trzeba ściąć to drzewo i budować. Pewnie zastanawiasz się też, po co to jest. A zaznaczyłem sobie środek, gdyż tu będą wszystkie itemy spływać z tej kaktusiarki tutaj, tam niżej jedzie hopper do skrzynek i to wszystko. Nie, ale no. No to dobra, ja ścinam drzewa i... Cześć, cześć, już wróciłem po krótkiej przerwie, znowu mi trochę nie było, ale dobra. Co się zmieniło na mojej wyspie? No zmieniło się tyle, że zobaczcie, jak jest obudowana. Pierwszy poziom zrobiony, jeszcze idziemy szli w dół. Ładny mob grinder, który nie działa, tak, bo mam ustawioną grzybnię. Ubiłem grzybnię, a jak wiecie, to na grzybni się jakoś nie respią moby, specjalnie to jest zrobione. No i tu będziemy ładnie sobie ich zabijać, expiąc przy okazji. No i co jeszcze się dowiedziałem? 4 multikonta można mieć. 4 multikonta, czyli co to oznacza? Już jedno konto mam zrobione, czyli już tu ładnie kopię sobie. Ciągle kobelek jest wydobywany, tam diaksy czy coś, bardzo mały procent jest i chyba dobrze. Chociaż wcześniej byłem negatywnie nastawiony do tego, że tak taki mały procent, ale można się przyzwyczaić. Co tu jest robione? Tu jest robiona kaktusiarka, miałem inny pomysł, ale już na jednym serwerze to wykorzystałem i naprawdę dobre zyski mi przynosiło. A więc o co chodzi? Wykonujemy 8 na 8 i takie będą szły poziomy. Poziomy kaktusiarek, można sobie je połączyć, połączymy później właśnie taką całą linię mam ochotę zrobić i na dole pod tym zrobimy taki magazyn do kaktusów. Dlaczego do kaktusów? No bo szybko się robią i do tego to jest automat, ja nic nie muszę robić, tylko to zrobię, nie? Nic nie muszę klikać nawet.
<coughs> O, przepraszam. I no. I szybkie pieniążki będą, a jak wiadomo, pieniądze są tu bardzo potrzebne. Na przykład za pieniądze możemy kupić sobie rangi Super VIPa, S-VIPa, zwykłego VIPa, co chcemy, możemy kupić za pieniążki. Spawnery i wiele, wiele innych. Także ja jeszcze mam tu taki plan, że dwa konta sobie podłączę, tylko muszę zmienić, bo widzicie, jak to gównianie wygląda. Co to jest? To jest jakiś klocek kupa. Nie wiem, co to nawet nie jest koblarka. To jakiś syf. No więc dobra, ja się zabieram do robienia kaktusiarki, później wam wytłumaczę jeszcze, na jakim ona patencie działa. Dobra, biom niby zmieniłem i wszystko, ale coś się nie chcą respić. Respią się strasznie powoli, coś zepsułem w tej stoniarce. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ale on więcej się respi chyba mobów obok niż w niej. Nie, jak widzicie, tam może trzy moby się zrespiły, a tutaj to jest multum. Nie wiem, dlaczego to nie działa tak, jak powinno. O, coś się dzieje, dobra. Bo trzeba chwilę koło niej pochodzić, polatać i wtedy zaczyna działać. Dobra. Także ekspiarka w miarę coś tam, ale to i tak nie jest najlepiej. No jak widzicie, muszę tu jeszcze parę poprawek, żeby łatwiej to było zdobyć. Ale już coś jest, ważne, że już coś jest. I do tego, co dorobiłem, kaktusiarki. Znaczy kaktusiarki jak wyglądały? 9 na 9, tam powiedziałem 8 na 8, to był mój błąd, powinno być 9 na 9. I stawiamy kaktusy w odległości, co dwa stawiamy, tak jak widzimy. I potem na wysokości trzeciego bloku od ziemi stawiamy jeden blok, ja stawiam glowstone, żeby to było odpowiednio, żeby była jasność, o jasność, żeby była odpowiednia, żeby to na pewno wszystko działało. Ale to na razie jest jedna, to będzie takie wielkie i to będzie wtedy tak szybko rosło. Także ja tutaj ubiję te moby i widzimy się za chwilę. Dobra, wypełnijmy sobie trochę zadań. Jest i zadania, jakie mamy pierwsze? Blok szkła, 21 bochenków chleba to mam. To będzie. Aha, 64, no to większość rzeczy chyba już mam. Miałem na pewno szkła i czegoś tam, chlebek i... Dobra, to się zaraz zobaczy. Zróbmy zadanie, bochenek chleba, 100 pieniążków, 300 doświadczenia. Papieru będzie i kobel jest. Poszło, jeszcze drugi poziom wyspy jest. Już mam chyba trzeci albo czwarty. Misk grzyby. Dobra, zaraz to dokończę. Ale dostaliśmy gąbkę, to chyba jest trampolina. Z tego co mi wiadomo, nie mam pojęcia. Przetestujemy to kiedy indziej. Teraz trzeba znaleźć troszeczkę piasku. Ja w sumie pójdę stamtąd, wezmę jeden. Chyba nikt się nie obrazi.
I wtedy... I przepalimy szybciutko i zrobimy misję. Dobra, siedzi. Znowu zmieniłem ten wyspę, to już 2000 wydałem na to, żeby, nie, 1000, 2, 3000, 3000 już wydałem, żeby znowu zmienić biom, bo za dużo jej się respiło. I widzicie, jak mam oświetloną, a i tak się respią. To jednak działało, tylko muszę jeszcze się zastanowić, jak zrobić, bo moby nie chcą spadać, one tutaj stoją na takich blokach i nie chcą spadać mi na dół, dlatego się tu wszystkie, jak ja tam poleciałem do góry i one wszystkie za mną spadły, to i ja było tyle ich, że jakaś masakra. Ale tu coś się dzieje ciągle, bo exp, mam nadzieję, że to działa, chociaż nie powinno działać, ale fajnie jakby działało. I teraz zarabiam na drewnie też. Na drewnie, kopiąc, bo nie mam już pieniędzy na kupienie czegokolwiek. Wszystko wydałem na zmianę i dobra, zadania i... Dobra, i teraz jeszcze tylko kaktusy, barwniki z kaktusów, ale to chwila i będzie. Do zobaczenia za chwilę. Tak więc nasz odcinek dobiega powoli końca, jest już ponad 11 minut materiału. Także jeżeli spodobał Ci się film, to koniecznie zlajkuj i skomentuj, zostaw komentarz i lajka, a także wbij koniecznie na serwer, wbij, bo naprawdę Skyblock mega z mega dodatkami, fajne pluginy przede wszystkim administracja są podzieleni, każdy odpowiada za jakiś plugin, do każdego coś należy. Nie ma tak, że to są internetowe pluginy, że tylko kopiuj wklej i nic więcej. Administracja się stara, także zapraszam Was na serwer i jeszcze małe podsumowanie. Chciałbym robić co odcinek podsumowanie, co udało nam się zrobić w danym odcinku, co udało nam się, co ja zrobiłem w danym odcinku. A więc Mob Grinder, który działa, jeżeli zmienimy biom. Teraz jesteśmy na grzybni, bo by tu było multum potworków, a jeszcze nie mam dobrze oświetlonego. Kaktusiarkę. Co do kaktusiarki, jeżeli ktoś nie wie, jak ją zrobić, a raczej większość wie, to ja wrzucę wam poradnik też. Będzie taka sama u mnie na kanale, na YouTubie i będzie link w opisie jakoś za po 10 godzinach, jak wrzucę ten filmik, to będzie następny z poradnikiem i jak będzie z odcinkami. Odcinki będziemy robić co dzień, co 2 dni. Teraz postaram się wrzucić z 5 odcinków tak codziennie, tak z marszu. I dobra, jeżeli masz jakieś pytania czy coś, to zostaw komentarz i jakąś poradę masz dla mnie, żebym czegoś coś robił, czegoś nie robił, albo się chwilę skończył, to też zostaw komentarz. Tak, i zmieniłem już troszeczkę koblarkę. Można z tej strony kopać, z tej, tu jeszcze dorobimy to i to. Będziemy, tak jak mówiłem, na 4 konta jechać, żeby bardzo szybko kopać i to wszystko zdobyć, bo trochę ciężko. Najgorzej mi jest na razie z węglem, nie wiem dlaczego, i z diaksami, ale z diaksami to wiadomo, ale z węglem ciągle mi go brakuje i nie mogę dobudowywać dalszej części, żeby ciągle zarabiać, ciągle zarabiać. No ale dobra, koniec gadania i Do zobaczenia, jeżeli spodobał Ci się filmik, zostaw lajka i wbij na serwer sky-miner.pl. Wszystko masz w opisie. Wszystko jest w opisie, także zerknij tam. Do zobaczenia, cześć.